Magda Gessler tu poszła do toalety. A nie, tu jest.
Mam zalety, idę po kucharkę lub po szefa, bo z mojej tortilli znalazłam kępkę włosów.
Tak. A co to jest takie tu czerwone?
Pomidor.
A, dobra.
Idę po szefa.
Dobra.
Dzień dobry. Ma pani jakieś do mnie zalety czy coś?
Mhm. Bardzo dużo.
No jakie niby?
Na przykład. Czemu? Tu jest taki chleb.
Bo tak, tak ma być, kurde.
Możemy zamknąć tą restaurację.
No to za, nie wiem, dobra, to postaram się o czystość. Zrobię, że będzie czysto.
Dobra. Proszę mi, czemu tortilla ma tak dużo czosnku?
To nie mnie się pytaj, kucharki to robią.
A jaką macie kucharkę?
A jakąś taką nową. Taką sexy lalę, taką dziunię.
Czemu? A ma jakieś kwalifikacje?
Nie wiem.
To proszę ją tu przyprowadzić.
Dobrze.
Oh my god. Zaraz zobaczymy tą niby piękność. Coś długo idzie. Pewnie na szpilkach. Ale ten sos dobry.
Dzień dobry.
Oh my god.
Tak?
To jest kucharka.
Co pani chciała?
Czy pani ma związane włosy w przygotowaniu?
Mam.
A czy ma pani siatkę na włosy? I czy pani włosy wypadają?
Wypadają, ale po co mi taka głupia siatka?
Bo znaleźliśmy kępkę włosów w tortilli koleżanki.
No. Dobrze.
Bo inaczej wiesz, co się stanie, jeśli nie zaczniesz nosić siatki tutaj na włosy?
Co?
Przyjdzie sanepid, a jeśli wykryją, że twoje włosy mogły kogoś udławić, zatruć, to pójdziesz na komisariat.
Aha, dobrze, to idę pod siatkę.
I proszę się ubierać do pracy.
Nie, jestem...
Jakoś jak profesjonalnie, a nie jakieś pantalony na nogach i
Dobra. Idę po siatkę.
krowy jakieś. Och. Gdzie ta Magda Gessler tu?
To będzie na dwóch kanałach, na moim i na Wiki. Dobra.
Czy taka siatka może być?
Dobrze. <laughs> Ale proszę się ubierać! Niech pani odsłoni ten pępek.
Nie.
Znaczy zasłoni ten pępek. No, lepiej. Idź gotować.
Boże, jakie wymagania.
<laughs> Widzieliście tą siatkę na włosy? Chyba z tamtego wieku. O, przyszła Magda Gessler. Tu.
Tak? Co takiego?
Widziałaś tamtą kucharkę? Normalnie
No, widziałam, jak wychodziłam. <laughs> Taka głupia ona jest po prostu.
jakaś taka niedorobiona.
Boże, powiedziałam temu szefowi, że kępkę włosów znalazłam. Ten szef też jest jakiś głupi.
No. Oj, ten kamerzysta też jest jakiś niedorozwinięty.
Dobra, swoje. Niedorozwinięty kamerzysta. Czekajcie chwilkę.
Ale ta siatka na włosy tej no tamtej
Chyba z V wieku. Ech, nawet nie.
już nie modna. Wzięłam ją w lumpie za 3,50.
Ja też widziałam w lumpie taką za 2.
Zjemy ją do końca i będziemy się zastanawiać, czy robimy kuchenną rewolucję w tym sklepie. W ogóle ten szef jest jakiś bezczelny. Pewnie się zakochał w tej kucharce i tylko dlatego ją zatrudnił.
No. No.
Chyba nie żałowali dla nas sosu.
No. Tam była cała miska tego sosu. Nic nie zostało. A!
Wy to widzicie? Patrzcie. Pomidor. Nie obrali ze skórki.
Sam środek mi tego pomidora dali. Ogórek.
Ogórek.
Dobry.
Świeży.
Sos. Sos rewelacyjny.
Ale musimy ich nauczyć robić własny.
No, bo oni kupują, bo widziałam. Dostawca przyjechał i tam był sos.
W ogóle to za...
Boże, nie umiem takiego sosu zrobić. Śmietana.
Jaka śmietana. Jogurt.
No, jogurt
3 łyżki jogurtu, 3 łyżki majonezu.
Ale 3 łyżki jogurtu naturalnego.
<clears throat> Trochę pieprzu, trochę soli i 3 ząbki Czosnku.
czosnku. Bo tak to jak dodacie więcej, to będzie dla takich, jakbyście dodali z 10, to by było dla... To by było mega ostre.
Dla hardkorów. Jeszcze oni, nie wiem, oni kupili ten, jeszcze chyba dokroili ten czosnek do tego sosu.
No, bo to było mega ostre.
A ja lubię ostre rzeczy, ale to już podbiło moją jamę ustną. No to się zastanowię. Ja idę do toalety, bo tak mi się chce teraz siku, że nie wytrzymam. A ty się zastanów, czy zrobimy rewolucję, czy nie.
No. <laughs> Czkawka już mnie zaczęła męczyć. Boże, jak długo ona tam jest.
Uwaga, uwaga. Mamy nową kucharkę do naszej restauracji. Niech pan Magdy Gessler się nie boją, bo jest podobna do tej pierwszej. Niech pan Magdy Gessler się nie boją, bo jest podobna do tej pierwszej.
Oh my god, ale tutaj jest brudno, chleb i w ogóle.
Jakaś nienormalna. Oni w tej restauracji mają nienormalne kucharki. Jakieś głupie. To tymczasem mają nawet chomika. Tutaj. Widzicie? Tutaj. Tak słodko drzema. Czekajcie. Ciu, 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 ciu. Chrupcio. Patrzcie, jaki chomcio. Jaki chomcio sweet. Widzieliście? Chrupka? Chrupek to bardzo fajny chomik. Chciałam już powiedzieć piesek. No to czekamy na Magdę Gessler. Dobra. Chrupek już wstał.
Jestem.
Boże, jaka dziunia. O mój Boże, jakaś masakra. Muszę się napić.
Dzień dobry.
Dzień dobry. To pani jest tą nową?
Tak, jestem nową kucharką.
A czy pani ma związane włosy?
A po co do pracy związane włosy? Włosy dodają mi urok.
To poproszę, żeby pani jakąś siatkę nosiła na włosy, bo znalazłam kępę włosów w mojej tortilli.
No ale ja jestem nowa i wie pani, mi włosy nie wypadają. Chyba że ma pani jakiś problem.
Tak, mam wielki problem.
Podobają się pani moje obcasy?
O nie, są brzydkie.
Ładniejsze od ciebie.
No chyba od ciebie.
Idę kupić tą siatkę, bo chyba się zaraz, jak nie kupię tej siatki.
O, tu ty się zesra. Jaka kelnerka?
Kobietą to jesteś ty.
Powiedziałam głupia kelnerko.
Ładniejszej siatki się nie dało kupić.
Spoko.
Taka piękna, z nowej kolekcji eyelinera. A ty chyba jesteś ze średniowiecza. Chyba nie wiesz, co to spódniczka.
Chyba jakiś boli.
Normalnie, jak na ciebie patrzę, to chce mi się wysyłać SMS o treści pomagam.
O, ho, ho, ale śmieszne. Zaraz przyjdzie Magda Gessler i za chwilę przyjdzie i pójdzie druga. Zaraz przyjdziemy.
To jest najkrótszy.
Dobrze, już po...
Ej, czaisz, że mnie przebrali za to?
Przyszłyśmy.
Oh my god.
Haha.
Boże, i zaczęłam mówić jak tamte. Gorąco mi się aż zrobiło. Normalnie, Mariolka, jak ja mówiłam, że ja kocham jeść, to nie myślałam, że trafię do takiej restauracji, że będę chciała stąd wyjść.
Zaraz przyjdziemy.
Będą tego 3 odcinki.
Boże, ty widziałaś tę Magdę Gessler? Jakie one chude, chudsze od nas. Musimy się odchudzić i musimy je otruć. Prawda? Dziunia.